Gramy w grę Minecraft na, ser na serwerze derp m c kropka p l. Link będzie w opisie. Gramy z Zablonem. Zablon.
Siemka.
Gramy na <clears throat> serwerze Mystery. Lecimy. Ja mam szczerze równe szanse.
Ojeju.
Mam równe szanse na to i na to. Jest tu detektyw i morderca.
Ja ostatnio byłem mordercą, teraz mam dwa procent.
Ja mam dziewięć i dziewięć.
<laughs> To będziesz. Jak tam wejść? A może tak jakoś? Nie.
Nie, te parkury się robi.
Ale tam się nie da wejść. <laughs> Siema Piotr. Patrz. Gdzie jestem?
Gdzie? Ja nie widzę. A, tam jest.
<laughs>
Ja nie mogę wejść tam.
Dobra, niewinny.
Też?
Szybko idę cię zabić. <laughs> Zapraszam do mnie na kanał.
No, będzie link w opisie. Lecimy. W tym trybie o to chodzi, że szukamy złota, będziemy mieli złoto, to ma, dostaniemy łuk. Łukiem możemy zabić mordercę. Jak zabijemy złego, to ono po prostu wyrzuca nas z gry.
Zobacz, się nagrywa.
Yy, I on nagrywa się. <clears throat> Lecimy. W ogóle spadłem teraz z wysokiego miejsca, ale nie dednąłem. O nie, Donald. O! Na Donald.
Nie mów kto jest, nie mów kto się, nie mów kto jest, ale widzę chyba.
Tak, widzisz.
O, cieciul.
Dobra, biegamy jak Zablon gra.
A y, nie mam pieniędzy na złoto.
No ja właśnie też miałem zero. Gdzie ten Donald?
Mam trzy złote, ale nie mam pieniędzy, ja wiem kto jest przynajmniej.
Donald, Donald biega. Donald biega.
Wiem, że jest. Ale nie musisz mi mówić, bo sam mam zgadywać, ale wiedziałem, że on jest.
Ja szukam go. Łuk obserwacji Zablon. No do, do Donalda. Czyli Peter. Magia
Kurde, szukam tego. Złota. Gonimy? Ja zdążę.
Nie, on stoi przy detektywie. Nie chodź do detektywa.
No wiem. Ja idę zebrać złoto i walę.
Dobra, ruszył się trochę. No i zabity.
No i jeszcze jedno. I wygrałem.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Gdzie ona jest? Czekaj, nie mów mi, nie mów.
Detektyw Mur.
O cię ciu. Nie trafiłem. <laughs>
O nie, na detektywa czternaście procent, na mordercę trzynaście procent.
Co?
No taka prawda.
Wielkie, ale to mało ludzi. Ja mam pięć na detektywa i trzy na mordercę.
<clears throat> Essa, Sito.
Jest.
Piszcie, jakie gry chcecie, czy chcecie Among Us nagrywane, żeby był. No piszcie, piszcie. Kurde no.
Nie! Z, z samej góry spadłem. Nie wiem jak.
No właśnie ja też.
Taki Manhunter, ale gówno. To ty na górze sobie nie byłeś pewnie. Ani razu. Zobaczę sobie na nagraniach. Będę wiedział wszystko. <laughs> Jak to się nagrywa.
Tak, nagrywa się.
Pyk.
Link będzie w opisie do Discorda, jakbyście chcieli.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Nie, no znowu. trzydzieści sekund. No nie mało ludzi. Bo rano jest, ósma godzina to mało ludzi gra.
No szczerze, no w pół do dziewiąta to, ale to, to, to jest, no można tak powiedzieć. No nie blokuje, blokuje się.
Nie, no znowu tutaj. Teraz na sam.
Trzy.
Dobra. O, morderca.
Niewinny. Ale żeś napisał. No.
Już ktoś jest, zabiłem. Mam clearów dwóch, którzy na pewno nie są mordercami. O, nie mów kto jest, bo widzę, że zginąłeś. Wiem, kto na pewno nie jest mordercą. O, ci pioruny. O, ci pioruny. Dobra, gramy dalej.
O Jezu, dwadzieścia procent na... dwadzieścia jeden procent na detektywa, dwadzieścia osiem procent na...
O, ale łatwe to.
No ja też przeskoczyłem.
O Jezu, ten jeszcze spadł. Pyk, pyk, pyk. Bez blokady w ogóle. Pyk. Dawaj, wyścigi, chodź tu. Od ty przy kwiatku, ja tu. To pierwszy będzie tam. Ty tu? Nie tu, ty. Przy ścianie, dobra. Trzy, cztery. Ojej.
Uj.
<laughs> Nie no, spadłem.
Dobra, lecimy.
Spadłeś? Jak spadłeś, to też to przegraliśmy obaj. I można spadć. Ja nie wiem, co ja zrobiłem.
Bo ja ty masz...
<laughs> Dawaj jeszcze raz. Trzy, cztery, o, mnie wyprzedził.
Uj.
Tak spadł. <laughs>
Jeszcze. Dobra, skaczemy.
Przejdziesz kiedyś to? <laughs> Chodź tu. Nauczę. Jak to szybko robić.
Ale żyją pięćdziesiąt trzy procent na y, tego, na detektywa.
A. Musisz tak. Raz, dwa, po takich liściach. I w ogóle nie hamować.
Ja właśnie hamować.
Jeszcze nie możesz o nic zahaczyć w ogóle, żeby się jak szybciej. Patrz. Patrz na mnie.
Dobra, ja zrobiłem.
Nie, teraz nie zrobię.
Zrobiłem.
To dawaj jak to szybciej. Trzy, cztery.
No nie.
Ja nie, zblokowałem się.
No ja się przedostatnim zwaliłem.
No to jest takie łatwe, a ty się... Ja się blokuję te liście tylko.
Nie, <clears throat> nie mogę doskoczyć.
Patrz, pyk.
Nie jestem takim parkurowcem, hmm, szczerze.
No i spadłem.
Tylko... To nie.
Teraz mało ludzi w to gra. Pyk. No nie spadłem.
A jest która godzina? Ósma rano.
Zablokował. Powinno grać tysiące w to.
Co?
Oj, nie doskoczyłem.
<laughs> Ja doskoczyłem. Teraz, no nie, no nie mogę wejść. Mały Oskar.
<laughs> Wierzę jeszcze jedną rundkę i będziesz kończył, bo długi będzie odcinek.
No. No nie, ale ja byłem przecież na tym liściu. No, liście są niedoprawdziwe.
No trzy ręki to wystarczy na odcinek.
Teraz muszę nadgonić. Dzisiaj, dzisiaj nagrywam dużo zabłoń.
No.
W tym tygodniu przepraszam, że nie było... W tamtym tygodniu przepraszam, za, że nie było odcinków.
No, nie, <laughs> Ja Faceita dzisiaj nagrywam.
Wbijajcie na kanał. No i dobrze.
Nie, streamuję. Zapomniałem.
No to tak, tak, będę też na streamie.
Chyba. No, na Twitchu. Zagląda Gamę się nazywa. Kurde, nie ma w ogóle złota tutaj nigdzie. Jeszcze... O, zabrał mi! Jezu, serio, nie mam złota, już przeszedłem całą mapę naokoło. O, tu mnie, tu trochę zabił kogoś. Wiedziałem! Gdzie jest groszek? Wiedziałem, że to ty. Chłop jak się nie ujawnił.
Siemka.
Zostało ci dużo ludzi.
Trzech.
I szeryf, czyli czterech. No, wszyscy łuki mają. Jeden awczy w ogóle. A detektywa zabiłeś? Czy nie? <laughs> Jak się gonią.
No.
A to dziękujemy wam za oglądanie.
Nie.
No, pożegnaj się.
Dobra, lecimy. No.